Przez setki lat istnienia Wiedźminów kontynent przemierzały setki pogromców potworów. Wielu z nich istotnie przyczyniło się do zwiększenia bezpieczeństwa prostych mieszkańców większości królestw. Nie wszyscy jednak zasłużyli na miejsce w annałach historii. Tylko nieliczni z nich przeszli do legend. Dzisiaj opowiem wam o 6 legendarnych Wiedźminach. Postaciach, które nie tylko polowały na potwory, ale realnie wpłynęły na losy kontynentu. O wojownikach, których czyny zapisały się w kronikach, pieśniach i zapomnianych manuskryptach. Niektórzy z nich byli założycielami wiedźmińskich cechów, inni stali się symbolami swoich szkół, a jeszcze inni zapisali się w historii po prostu heroicznymi czynami. To opowieści o chwale, zdradzie, poświęceniu i brutalnej cenie, jaką trzeba zapłacić za bycie mutantem w świecie ludzi. Zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdę do filmu, pozwólcie, że powiem jeszcze kilka słów od sponsora dzisiejszego odcinka. Muszę wam pokazać coś, co serio zrobiło na mnie wrażenie. Ostatnio odpaliłem tę grę i no nie spodziewałem się takiego crossoveru. Ta gra oficjalnie połączyła siły z Assassin's Creed i do gry trafia aż 5 legendarnych asasynów. Ezio Auditore da Firenze, Edward Kenway, Bayek, Basim oraz Cassandra. Każdy z nich wygląda tak jak w swoich oryginalnych grach. Stroje, animacje, bronie, wszystko jest świetnie odwzorowane. A teraz najważniejsze, Ezio można zdobyć za darmo. Wystarczy, że pobierzecie raid z mojego linku lub kodu QR i będziecie się logować do gry przez 7 dni. A jeśli już to zrobicie, to jeżeli będziecie się logować przez kolejne 7 dni, otrzymacie jeszcze dodatkowe nagrody. Poza tym w trakcie tego wydarzenia są też specjalne eventy i turnieje, w których możecie zdobywać pozostałych asasynów. Cassandra jest też pierwszym bohaterem zupełnie nowej frakcji Argonites, których więcej przedstawicieli pojawi się w przyszłości. Jest też dedykowany dungeon z nowym przeciwnikiem, Pontifem Augustinem, który wykorzystuje artefakt Edenu. Walcząc z nim można zdobyć limitowany ekwipunek dostępny tylko w trakcie tego eventu. A co mi się podoba w Raid? Jak już kiedyś mówiłem, najbardziej to, że cały czas czuję progres. Każdy lepszy drop, ulepszona postać czy pokonany boss daje takie przyjemne poczucie, że drużyna rośnie w siłę. I to właśnie ten rozwój najbardziej trzyma mnie przy grze. No i fajnie, że można grać zarówno na komputerze, jak i smartfonie. Jeśli jeszcze nie graliście, koniecznie pobierzcie rajda z mojego linku albo kodu QR, bo wtedy dostaniecie niesamowite bonusy. Legendarną Narma the Returned na start, epickiego Mausoleum Mage po wbiciu 15 poziomu, darmowego Ezio za 7 dni logowania, a nowi gracze mogą również odblokować jednego z 6 legendarnych czempionów według własnego wyboru, korzystając z kodów promocyjnych, więc wybierajcie mądrze. A są to legendarny czempion Green Warden Ruark, legendarna Alice the Wanderer, legendarny Cheshire Cat, legendarny Sun Wukong Monkey King, legendarny Ultimate Death Knight oraz legendarny Razelvarg. Ja osobiście polecam Ultimate Death Knighta, który jest jednym z najlepszych tanków w grze. Znajdziecie mnie w grze pod nickiem Lancelot99, a jeśli jeszcze nie zaczęliście grać, zróbcie to teraz, korzystając z mojego linku w opisie lub kodu QR wyświetlającego się na ekranie. Nie przegapcie szansy na zdobycie 3 legendarnych czempionów i jednego darmowego epickiego czempiona. Powodzenia i miłej zabawy.
Pierwszym legendarnym wiedźminem, o którym zamierzam wam opowiedzieć, był potężny, brodaty wojownik, sławny m.in. na Skellige. Wiedźmin, o którym pisano na Wyspach Pieśni, który pomimo, że nie przepadał za władcami, zaprzyjaźnił się z Jarlem i który zlikwidował wiele potężnych potworów, jak chociażby Strzygę. I nie chodzi mi tu o Geralta z Rivii. Mówię o wiedźminie cechu niedźwiedzia o imieniu Gerd. Wiedźminie, który posiadał nietypową dla niedźwiedzi cechę, gdyż Gerd w przeciwieństwie do swych braci był towarzyski. Ale nie to jest tu najistotniejsze. Pozwólcie, że rozpocznę historię o tym poszukiwaczu przygód od pierwszych znanych nam wydarzeń z nim związanych. Wyszkolony w Hernkaduch wiedźmin Gerd na pewnym etapie swojego życia zdołał zebrać schematy na rynsztunek swojej szkoły, a następnie jakiś zdolny rzemieślnik je dla niego wykonał, dzięki czemu Gerd był doskonale uzbrojony. W pewnym momencie wiedźmin został wezwany na Łukomorze, krainę w Redanii, która była wtedy władana przez nieznanego nam z imienia uzurpatora. Jego córka, Helena Langehare, złożyła Gerdowi propozycję. Chciała, aby wiedźmin pomógł jej strącić z tronu ojca, aby to ona mogła przejąć władzę na Łukomorzu i Gelibolu. Gerd jednak odmówił. Po jakimś czasie okazało się, że Helenie udało się pokonać ojca i przejąć władzę. Wiedźmin, gdy się o tym dowiedział i dotarły do niego informacje, iż księżna zamierza ukarać go za wcześniejsze odmówienie pomocy, postanowił się ulotnić i popłynął na wyspę Skellige. Ponoć niedługo po przybyciu na Ard Skellig miejscowi zaczęli błagać go, aby im pomógł, gdyż pewien smok miał terroryzować obszar w pobliżu elfich ruin. Nie wiadomo, czy był to prawdziwy smok, czy jakiś drakonid, ale Gerd zlikwidował monstrum i odebrał zapłatę. O owym wydarzeniu musiało być głośno na wyspach, ponieważ niedługo potem do Gerda zgłosił się sam Jorgen Żelazna Ręka, który chciał, aby Wiedźmin pozbył się dla niego pewnej wyjątkowo potężnej echidny z jaskini na Spikeroog. Zanim jednak Gerd zajął się echidną, popłynął na wyspę An Skellig i udał się do położonego na tej wyspie zamku klanu Tuirseach. Według zapisków nadwornego kronikarza, wraz z pojawieniem się pogromcy potworów na zamku zapanowała niezwykła radość. Jarl klanu, Torgeir Czerwony, który jakiś czas wcześniej stracił swego brata Ingmara w trakcie ich wspólnego rajdu na stolicę Nilfgaardu, w końcu po wielu smutnych miesiącach odzyskał radość. Znalazł wspólny język z Wiedźminem, zaczął jeździć z nim na polowania i urządzać biesiady. Jarl opowiedział też Gerdowi o strzydze przesiadującej w zrujnowanej twierdzy Etnir na północy Ard Skellig, nękającej mieszkańców wyspy. Niedźwiedź postanowił ubić i tego potwora, tym bardziej, że wyprawa na Ard Skellig miała mu być na rękę ze względu na to, że miał tam odebrać nagrodę za zlikwidowanie syreny na Spikeroog. Torgeir, usłyszawszy to, wręczył Gerdowi sakwę pełną złota i dał mu do pomocy jednego ze swoich ludzi o imieniu Olwen, który miał Wiedźmina bezpiecznie zaprowadzić do jaskini na Spikeroog i w razie czego pomóc mu w walce. Gerd wyruszył i obiecał wrócić na zamek, jak tylko upora się ze zleceniami. Po dotarciu na Spikeroog Wiedźminowi i Skelligijczykowi udało się odnaleźć leże bestii. I choć Gerd zdołał ubić wiele syren, a przede wszystkim tą najważniejszą, wyjątkowo silną Echidnę, to towarzyszący mu Olwen zginął w wyniku poniesionych ran. Po walce Gerd udał się z głową potwora do karczmy w pobliżu wsi Fyresdal na Ard Skellig, aby odebrać nagrodę. Co ciekawe, karczmarz nie chciał go początkowo wpuścić, ze względu na to, że Gerd był zarośnięty, śmierdział i na dodatek miał przy sobie okropny worek z trofeum w środku. Ostatecznie postanowił ugościć Wiedźmina po tym, jak dowiedział się, że Gerd umówił się tam z Jorgenem Żelazną Ręką. Gdy zleceniodawca w końcu przybył do karczmy, a Gerd dał mu worek, karczmarz i goście w karczmie dowiedzieli się w końcu, co Wiedźmin tam skrywał. Wszyscy się uradowali na wieść o tym, że Echidna została zlikwidowana, a najbardziej cieszył się Jorgen, który od razu zaczął wszystkim stawiać. I choć Gerd początkowo nie chciał imprezować ze Skelligijczykami, bo wybierał się na strzygę, to ostatecznie się skusił. Zaczął opowiadać wszystkim o swoich przygodach, a w końcu zaczął nawet grać z innymi w gwinta i przez to stracił całą nagrodę za zlecenie i schemat na stalowy miecz swego cechu. Po świcie Gerd opuścił karczmę i udał się do ruin warowni Etnir, aby zlikwidować grasującą tam strzygę. Jednakże krótko po opuszczeniu przez niego karczmy zawitali do niej rycerze z Łukomorza pod przywództwem Halimira, którzy szukali na rozkaz tamtejszej księżnej Gerda, chcąc ukarać go za to, że wcześniej księżnej nie pomógł, o czym zresztą już wspominałem. Co ciekawe, według listu gończego wystawionego za Gerdem, ten zamiast pomóc Helenie, miał pomagać jej ojcu, uzurpatorowi, ale tak naprawdę nie wiadomo, ile jest w tym prawdy. Tak czy inaczej, Skelligijczycy zaczęli bronić swego towarzysza Wiedźmina, więc żołnierze księżnej nie mieli dla nikogo litości i Halimir puścił karczmę z dymem. Następnie udali się oni tropem Gerda do owych ruin, gdzie Wiedźmin walczył ze strzygą. Gerd zdążył ubić bestię, po czym zaskoczyli go rycerze z Łukomorza. Wiedźmin pięciu z nich zlikwidował, a Halimira i resztę poranił, po czym za pomocą znaku zwalił na nich strop, więżąc ich w budynku. W ten sposób ruiny warowni Etnir stały się grobem rycerzy, a Gerd wrócił w końcu do zamku klanu Tyrsach, tak jak obiecał. Niestety, niedługo potem opłaceni przez nilfgaardzkiego cesarza najemnicy przypłynęli na An Skellig i zaatakowali zamek klanu Tyrsach katapultami, w wyniku czego się rozpadł, a pod jego gruzami zginęli m.in. Jarl, jego ludzie oraz jego przyjaciel Wiedźmin Gerd. Być może kojarzycie legendarnego Wiedźmina Jerzego Smokobójcę, często porównywanego bardziej do rycerzy niż Wiedźminów. Wiedźmina, o którym prawdopodobnie słyszało wielu małych adeptów w wiedźmińskich szkołach, a na jednej ze ścian w Kaer Morhen znajduje się nawet fresk z jego podobizną. No to teraz opowiem wam, jak to dokładnie było z tym Jerzym i smokiem, którego miał pokonać. Jerzy Skagen, zwany także już dzisiaj Smokobójcą, pochodził ze szkoły cechu Gryfa. W trakcie swojego życia, podobnie jak Gerd, zdołał skompletować schematy na rynsztunek swojego cechu, dzięki czemu Wiedźmin był doskonale wyposażony. Pewnego razu Jerzy udał się do Velen, po tym jak usłyszał plotki o pustoszącym tam wioski smoku. Niestety nie mógł od razu zapolować na gada, gdyż prefekci z Gorsvelen wezwali go jako fachowca do rozwiązania zagadki katastrof morskich, które miały być wywoływane przez północnicę, również na terenie Velen.
Zatkany szlak handlowy był po prostu ważniejszy od smoka niszczącego wioski. Jerzemu udało się rozwikłać tę zagadkę. Okazało się, że oskarżony Bartosław z Miłośnej, latarnik w Velen, uważał, że wykonuje swoje obowiązki sumiennie, a za ściąganie statków na przybrzeżne skały odpowiedzialne miały być według niego północnice. Wiedźmin szybko stwierdził, że w okolicy nie ma żadnych śladów północnic, mamunów, błędników ani innych upiorów, które mogłyby to robić. Jednak dzięki pomocy syna latarnika Jerzemu udało się ustalić, jaki był prawdziwy powód katastrof. Otóż wypadki wywoływane były przez okolicznych chłopów, którzy rozpalali nocą ogniska na wzgórzach, a następnie rabowali rozbite okręty. Wiedźmin wziął jeszcze udział w procesie latarnika, w którym wziął go pod swoją obronę i w końcu mógł wyruszyć na smoka. Co ciekawe, jeszcze przed rozwiązaniem sprawy latarnika, Jerzy zlecił pobliskiemu kowalowi wytworzenie dla niego nowego srebrnego miecza na podstawie schematu, który mu wręczył, gdyż miecz, którym aktualnie się posługiwał, ostatnio się uszkodził. Po rozwiązaniu sprawy związanej z latarnikiem, Wiedźmin zapomniał jednak go odebrać i wyruszył na smoka słabo uzbrojony. Jerzy dowiedział się, że chłopi ze zniszczonych przez smoka wiosek znaleźli sobie schronienie w elfich katakumbach nad jeziorem Morzycko, lecz ubolewał nad tym, że rozpalili oni ognisko z elfich manuskryptów. Na szczęście udało mu się uratować część rękopisów starszego ludu. Na podstawie zeznań naocznych świadków Jerzy ustalił, że będzie miał do czynienia ze smokiem zielonym. I pomimo słabego uzbrojenia udało mu się pokonać gada, choć odniósł w wyniku walki dosyć poważne rany. Został zabrany do siedziby miejscowego baroneta, któremu zależało na tym, żeby wyleczyć bohatera. Na jego rozkaz wiedźminem zająć się miał chłop o imieniu Błaszczyk. Niestety chłop okazał się być bardzo przebiegły i wyczuł w osłabionym wiedźminie okazję do wzbogacenia się. Zamiast go leczyć, rozrzedzał lekarstwa i dosypywał mu do jedzenia tojadu. Zamierzał doprowadzić do jego śmierci, a następnie wraz ze szwagrem sprzedać rynsztunek i schematy należące do Jerzego paserowi w Mariborze. W ten sposób zakończyły się przygody legendarnego wiedźmina Jerzego. Został on pochowany w grobowcu na wzgórzach Krzywuchy, w grocie Smokobójcy, wraz ze swym wyposażeniem. A jak to się stało, że Błaszczyk nie spieniężył dobytku wiedźmina? Otóż zaopiekował się on także eliksirami Jerzego, które uznał za gorzałkę i postanowił ich spróbować. Reszty historii możecie się domyślać. W poprzednich filmach opowiadałem wam o założycielach niektórych wiedźmińskich cechów. Arnagadzie, założycielu cechu niedźwiedzia, czy Iwarze Złe Oko, twórcy cechu żmii. Teraz nadszedł czas na naprawdę wyjątkową historię założyciela aktualnego cechu kota, czyli Gezrasa Leydańczyka. Gezras urodził się jako półelf, co już na starcie naznaczyło go piętnem. Jego przybrany ojciec darzył go otwartą nienawiścią, przez co gdy chłopak był jeszcze dzieckiem, został sprzedany magom rezydującym na zamku Styga. Tam też przeszedł wiedźmińskie szkolenie i mutacje, ale jeśli chodzi o tą drugą kwestię, to Gezras miał niestety pecha, gdyż mutacje, którym go poddano, były eksperymentalne. Magowie pracujący na Styga próbowali opracować nową wersję próby traw, która miała jeszcze skuteczniej pozbawiać wiedźminów emocji. Efekt był jednak dokładnie odwrotny od zamierzonego. Zamiast stłumić uczucia, mutacje spotęgowały je do granic możliwości. Adeptów szkoły kota cechowała porywczość, nieobliczalność i gwałtowne reakcje.
Coś, co dla magów było porażką, a dla samych wiedźminów stało się przekleństwem. Zamiast pomocy lub litości, młodzi mutanci zostali zamknięci w podziemiach zamku. Magowie planowali przeprowadzać na nich kolejne badania, testy, a nawet wiwisekcje, by odkryć, gdzie popełnili błąd. Gezras był jednym z pierwszych, których poddano tym eksperymentom. Gdy odzyskał przytomność, leżał ledwo żywy wśród stosu porzuconych ciał tych, którzy nie przeżyli. To był prawdopodobnie moment przełomu w życiu młodego wiedźmina. Gezras, mimo skrajnego wycieńczenia, zdołał się wydostać i uwolnić pozostałych przy życiu adeptów. Razem uciekli z zamku Styga, zanim magowie zdążyli wznowić swoje badania. Przez kolejne lata ukrywali się wśród Ensit. Elfy zapewniły im schronienie, a młodzi wiedźmini w zamian wspierali ich w walce partyzanckiej. Jednak krzywdy wyrządzone na Styga nie zostały zapomniane. W międzyczasie uciekinierzy ze szkoły kota werbowali w swe szeregi wyrzutków z innych szkół, a gdy urośli w siłę, pod przywództwem Gezrasa postanowili wrócić tam, gdzie wszystko się zaczęło. Nocą zaatakowali zamek Styga i wymordowali swoich stwórców, gdy ci jeszcze spali we własnych łóżkach. Zemsta była szybka, brutalna i ostateczna. Po tych wydarzeniach Gezras poprowadził nowo powstałą szkołę kota na północ i sam stanął na jej czele. Wiedźmini nie mieli jednej stałej siedziby. Przemieszczali się między królestwami, tworząc tymczasowe kryjówki i obozowiska. Koty przyjmowały także w swoje szeregi renegatów i wyrzutków z innych szkół oraz przeprowadzali mutacje według własnych, często spaczonych i wadliwych metod. Z czasem agresywna natura kotów i ich nieprzewidywalność sprawiły, że inne wiedźmińskie cechy zaczęły się od nich odwracać. Kolejny wiedźmin, o którym wam opowiem, należał do pierwszego pokolenia wiedźminów. Był dosłownie jednym z pierwszych wiedźminów w historii. Mam na myśli prawdziwą legendę wśród pogromców potworów. Erlanda z Larvik, założyciela wiedźmińskiej szkoły cechu Gryfa i jej pierwszego wielkiego mistrza. Erland urodził się na Skellige, dokładniej na Hindarsfjall w wiosce Larvik, choć większość swojego dzieciństwa spędził najprawdopodobniej na morzu. Nie znał swojego ojca, a matka o imieniu Vania nigdy go nie kochała. Erland podejrzewał, że urodziła go tylko z obawy o gniew Frey. Kiedy tylko nauczył się chodzić, został chłopcem pokładowym i służąc pod banderą klanu Heimaey, dostał solidną lekcję życia. Gdy miał 10 lat, statek, na którym służył, przybił do portu w Novigradzie. Na miejscu pewien mag, Alzur, zaproponował jego matce za niego sporą sumkę, a Vania bez wahania go sprzedała. W ten sposób Erland trafił w ręce czarodziejów. Razem z 37 innymi dzieciakami został przez nich zabrany na zamek Risberg, gdzie rozpoczął się jeden z najbardziej okrutnych eksperymentów w historii kontynentu. Dzieci poddawano morderczym treningom, a po roku zaczęto przeprowadzać na nich mutacje. W wyniku eksperymentów zginęły wszystkie dziewczyny, które brały w nich udział, a przeżyła zaledwie garstka chłopców. W tym oczywiście Erland. Tak w wielkim skrócie narodzili się pierwsi wiedźmini. Potem chłopcy byli szkoleni przez świetnych myśliwych, alchemików czy szermierzy sprowadzonych z różnych zakątków świata. Magii uczyli ich sami czarodzieje, którzy zmienili ich w wiedźminów. Wyczerpujące ćwiczenia przemieniły chłopców w to, czym mieli się stać.
No, prawie. Ostatecznie wiedźmini okazali się niestety porażką, dlatego że mutacje nie sprawiły, że ich ciała otworzyły się na przepływ magii tak bardzo, jak zakładali czarodzieje. W efekcie wygnano ich z zamku, cały projekt stracił finansowanie i wsparcie kapituły czarodziejów, a z młodymi wiedźminami pozostali jedynie Alzur, jego mentor Cosimo Malaspina i ich najbliżsi przyjaciele. Czarodzieje zabrali ocalałych do zamku Morgraig, gdzie powstały podstawy wiedźmińskiego rzemiosła. To tam Cosimo Malaspina stworzył znaki, prostą, lecz skuteczną magię dostosowaną do możliwości mutantów. Kiedy pierwszy wiedźmiński rocznik został uznany za gotowy, żeby wyruszyć na szlak, Erland miał 15 lub 16 lat. Było ich wtedy pięciu. Pięciu pierwszych gotowych wiedźminów. Co ciekawe, kilka miesięcy przed wyruszeniem na ich pierwszą wyprawę, nauczyciel szermierki pokłócił się z Alzurem. Z tego powodu przybył do nich nowy nauczyciel, wędrowny rycerz Taliesin Bleden Jorat Eplywelen, którego nazywali Gryfem ze względu na wymalowany na jego tarczy herb. Ten nauczyciel różnił się od pozostałych i wywarł istotny wpływ na Erlanda. Taliesin był pełen wiary. Oprócz nauczenia chłopaków stylów szermierczych z południa, mówił im o ich powołaniu. Gryf wierzył, że zostali oni stworzeni, żeby dokonać czegoś wielkiego. Dlatego też, kiedy Erland po raz pierwszy wyruszył na szlak, zrobił to z konkretnym celem. Chciał chronić mieszkańców kontynentu przed potworami, których pokonanie miało być ponad siły zwykłego człowieka. Pierwsze lata na szlaku były dla Erlanda czasem brutalnej nauki. Świat, do którego wyruszył wraz z pozostałą czwórką, był nieprzygotowany na istnienie wiedźminów. Wieśniacy nie wiedzieli, kim są, a ich nieludzkie oczy budziły niepokój i strach. Mimo to potworów było tak wiele, że ludzie decydowali się zaryzykować. Pierwsze zlecenie, jakie przyjął Erland, dotyczyło bandy zgnilców grasujących gdzieś na południu Kaedwen. Sołtys, do którego się zgłosił, nie wiedział nawet, jak z nim rozmawiać. Cena, jakiej zażądał młody wiedźmin, była niewielka, wystarczająca jedynie na naprawę ekwipunku i zakup składników do eliksirów. Erland nie myślał jeszcze o zysku. Chciał udowodnić, że wiedźmini są potrzebni. Z czasem wieści o jego skuteczności zaczęły się rozchodzić. W niektórych osadach spotykał się z wdzięcznością, zapraszano go do karczm, stawiano kolejki. Erland wierzył, że to początek nowej epoki, w której wiedźmini zostaną zaakceptowani. Mylił się. Kaznodzieje i mędrcy zaczęli głosić kazania o bezbożnych mutantach z gór. Z biegiem czasu coraz więcej ludzi widziało w nim nie obrońcę, lecz potwora. Mimo to każdej zimy wracał do zamku Morgraig, gdzie spotykał się z braćmi, którzy przeżyli kolejny rok na szlaku. Tylko oni rozumieli, czym naprawdę jest życie Wiedźmina. Swoją drogą wtedy nie istniały jeszcze żadne wiedźmińskie szkoły, a organizacja zrzeszająca pogromców potworów nazywała się Zakonem Wiedźminów. Niestety z czasem zakon zaczął kruszyć się od środka. Kiedy Erland dobiegał 50, z zakonu odszedł Cosimo Malaspina, by poświęcić się innym badaniom, a na zamku została garstka czarodziejów. Po odejściu przywódcy zabrakło wspólnej wizji. Wiedźmini zaczęli rywalizować o kontrakty, a napięcia przeradzały się w otwarte konflikty. Przełomowym momentem był konflikt z Potężnym wiedźminem, który nie uznawał dawnych zasad, które polegały na tym, że kto pierwszy przyjął kontrakt, ten go wypełniał. Gdy zaatakował jednego z braci, Erland stanął przeciw niemu w bezpośrednim starciu. Była to pierwsza chwila, gdy musiał użyć wiedźmińskich znaków i miecza przeciw innemu mutantowi. Walka trwała całą noc i zakończyła się ucieczką Arnagada oraz jego popleczników w góry Amel, gdzie założyli oni pierwszą wiedźmińską szkołę, cechu niedźwiedzia. To wydarzenie ostatecznie rozbiło dawny zakon. Wiedźmini zaczęli zadawać pytania, których nikt wcześniej nie zadawał. Dlaczego mają bronić ludzi, którzy nimi gardzą? Czy dlaczego nie brać zleceń na istoty rozumne, skoro inni za to płacą? Erland nie potrafił się z tym pogodzić. Gdy Morgraig przestało być domem, a dawny ideał zakonu obrócił się w cień, w końcu także Erland wraz z grupą najbliższych towarzyszy opuścił zamek. Bez walki czy rozlewu krwi. Ruszyli na północny zachód ku wybrzeżom Powis i zboczom Gór Smoczych, szukając miejsca, w którym mogliby zacząć od nowa. Tak trafili do opuszczonej, przeklętej twierdzy Kaer Seren. Po pokonaniu widm i oczyszczeniu twierdzy, Erland ogłosił powstanie nowej wiedźmińskiej szkoły. Na cześć rycerza, który go ukształtował, nazwał ją Szkołą Gryfa, a sam został jej wielkim mistrzem. Erland wierzył, że wiedźmini mogą zmienić sposób, w jaki widzi ich świat. Odwiedzał królewskie dwory, próbując przekonać władców do finansowania szkoły Gryfa, aby nawet najbiedniejsi mogli liczyć na pomoc pogromców potworów. Choć cieszył się szacunkiem arystokracji, jego idea nigdy w pełni się nie spełniła. Pod koniec życia, w wieku ponad 200 lat, był świadkiem upadku Kaer Seren, które, jak sam pisał, było zasypane śniegiem i lodem przez czarodziejów i ludzką chciwość. Uznał wtedy, że jego czas dobiegł końca. Opuścił twierdzę i samotnie wyruszył w nieznane. Ostatnie zapiski Erlanda powstały w zimnej, wilgotnej jaskini, gdzie spisywał swoje wspomnienia z nadzieją, że kiedyś posłużą one do ochrony królestw, gdy potwory znów zaczną wychodzić z krypt i grobowców. Piąty wiedźmin, o którym mam zamiar wam opowiedzieć, jest podobno jednym z dwóch najsławniejszych legendarnych wiedźminów, zaraz obok Geralta z Rivii. Jeden z pierwszych wiedźminów cechu Gryfa, nieznany z imienia wiedźmin, którego nazywano Krukiem, Czarnym Gryfem czy Krukiem z Wysokich Gór. Podobnie jak inni członkowie cechu, każdej wiosny schodził na szlak. Przez całe lato polował na potwory, zdejmował klątwy i przyjmował zlecenia, by wraz z nadejściem jesieni powrócić do twierdzy i przezimować wśród braci. Jednak prawdziwy rozgłos przyniosło mu zlecenie z Mariboru. Kruk podjął się zdjęcia klątwy likantropii z tamtejszego księcia i udało mu się to, a wieść o tym czynie szybko obiegła północne królestwa. Z czasem narosły wokół niego opowieści. Jedne prawdziwe, inne wyraźnie przesadzone. Mówiono, że siłował się z cyklopami, ścigał z mantikorami czy przechytrzył smoka. Choć wiele z tych historii było podkoloryzowanych, Kruk faktycznie zapracował na reputację jednego z najskuteczniejszych wiedźminów swoich czasów. Do tego stopnia, że uznanie okazały mu nawet krasnoludy. W pewnym momencie głowa klanu Huk z góry Karbon wezwała Kruka do Mahakamu, by uporał się z bestią zwaną Czarnym Drakonem, która uwiła sobie gniazdo wśród górskich szczytów. Przez lata próbowano ją zgładzić. Wysyłano pospolite ruszenie, gwardie, krasnoludzkich bohaterów i najemników. Wszyscy polegli.
Ostatecznie klany rozważały porzucenie okolicy, lecz los zadecydował inaczej. W zbocze góry nieopodal leża bestii uderzył meteoryt. Takiej okazji krasnoludy nie mogły zmarnować, nawet jeśli oznaczało to wynajęcie Wiedźmina. Kruk potraktował zlecenie z pełną powagą. Zwrócił się do mahakamskich mistrzów o wykonanie dla niego wyjątkowej zbroi. Przez wiele dni pracowali nad nią najlepsi krasnoludzcy i gnomi rzemieślnicy, kując czarny, lśniący pancerz. W tym samym czasie przez góry przechodził Tien Sail, słynny elf, mistrz pieśni i kowal. Gdy ujrzał zbroję, poprosił Kruka, by pozwolił mu włączyć się w pracę. Elf obiecał zakląć pancerz według starego obyczaju starszego ludu, wplatając w stal pieśni o bohaterstwie, potędze i zwycięstwie. Choć oznaczało to kolejne dni oczekiwania, Wiedźmin wyraził zgodę. W ten sposób powstała zbroja unikatowa. Dzieło trzech starszych ras stworzone wedle pomysłu Kruka. Odziany w nią Kruk ruszył w góry i stanął do walki z czarnym drakonem. O tym czynie powstało wiele pieśni, a najpiękniejszą z nich ułożył sam Tien Sail. Kruk zaś zrobił to, co wiedźmini robili zawsze. Odebrał zapłatę i ruszył dalej na szlak. Nie wiadomo, co dokładnie się później działo z Krukiem, ale wiadomo, że został on pochowany razem ze swoimi mieczami i zbroją w krypcie niedaleko Wyzimy, a po latach zbroję stworzoną na bazie projektu zbroi Kruka może nosić sam Geralt z Rivii.
Wspomniałeś o jakiejś zbroi.
Nie znasz tej legendy? A myślałem, że każdy mały wiedźminek o niej słyszał.
Opowiedz.
Legenda jak to legenda. Mówi o wielkim wojowniku i jego czynach. Nudniejsza niż ballada Jaskra o tobie, a to rzadkość. Ale to jedyny przekaz, z którego można się dowiedzieć o zbroi owego wojaka. A to już jest bardzo ciekawe. Bohater, mimo że nosił pancerz, korzystał z wiedźmińskich technik walki. Czy był wiedźminem? Nie wiadomo.
Brzmi ciekawie.
Kruk, bo taki nadano mu przydomek, był związany z gnomimi wynalazcami. Gnomy, jak wiesz, przewyższają wiedzą techniczną nawet krasnoludy. W tajnych pracowniach pod górą Karbon powstała zbroja wytrzymała i lekka zarazem. Zbroja w sam raz dla Wiedźmina.
Legendarna zbroja. Chyba zabawię się w poszukiwacza skarbów.
Ja szukam jej już od dawna. Podejrzewam, że Kruk został w niej pochowany, dlatego włóczy się po cmentarzach i kryptach.
Ostatnim legendarnym wiedźminem na mojej liście jest nie kto inny jak sam Geralt z Rivii. Największa legenda pośród wiedźminów. Mutant, o którym opowieści krążą po kontynencie nawet 100 lat po jego domniemanej śmierci w Rivii. Nie będę wam opowiadał jego historii, bo jest tego zbyt wiele, a poza tym większość z was doskonale ją zna. Biały Wilk, pomimo że nie jest najstarszym wiedźminem, miał prawdopodobnie najbardziej barwne życie z nich wszystkich i być może dokonał najbardziej imponujących czynów. Pokonał wiele niebezpiecznych potworów, smoka, wampira wyższego czy Rana, potężnych magów takich jak Azar Javed czy Vilgefortz, zniszczył dziki gon, a nawet przechytrzył samego diabła, jeśli można tak nazwać Gantera O'Dim. Został rycerzem, związał się z potężną czarodziejką, był przybranym ojcem najpotężniejszej istoty na kontynencie. Spotykał się z królami czy nawet cesarzem, przyjaźnił się z wampirem, jarlem czy złotym smokiem. Zwiedził niemal cały znany nam kontynent, przeszedł dodatkowe wiedźmińskie mutacje oraz szkolenie i przy tym wszystkim był normalnym, przyziemnym i dobrym człowiekiem, który często stawał po stronie słabszych. Cóż tu więcej dodać, po prostu legenda jeszcze za swojego życia. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Dajcie w komentarzach znać życiorys którego z Wiedźminów, o których wam dzisiaj opowiedziałem, był dla was najciekawszy. Zapraszam jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału, a w opisie znajdziecie linki do mojego Facebooka i TikToka. Pamiętajcie także o pobraniu Raid Shadow Legends z mojego linku lub kodu QR, aby otrzymać niesamowite bonusy dla nowych graczy. Na razie.